Co to niby jest? Czemu wy zbudowaliście jakiś dziwny kwadrat?
To jest nasza najlepsza iluzja, której nikt nie pobije.
To, to ma być iluzja? Przecież to jest beznadziejne, to nawet nie stało koło iluzji.
Jak to patrz, zobacz, tutaj się patrzy tak, a jak tutaj sobie staniesz, to już się patrzy inaczej.
No jak to przecież?
<laughs> No nie, no proszę was, dobra. Wyzywam was na pojedynek w zbudowaniu najlepszych iluzji w Minecrafcie. Wy we dwóch, na mnie samego. Zobaczymy, kto będzie mieć lepsze iluzje.
No dobra, ale na tutaj w ogóle nawet nie masz szans, nie?
Przyjmujemy wyzwanie.
No to dobra.
Zobaczysz, zobaczysz.
Budujemy pierwszą iluzję i każdy ma swoją stronę i widzimy się za chwilę. Zobaczymy, co zbudujecie. Ale oni, widzowie, nie wiedzą, że ja będę oszukiwać w tym budowaniu na iluzję, bo mam przygotowane sześć genialnych iluzji, których na pewno oni nie zbudują. No proszę was, widzieliście tą iluzję, to było mega słabe. Bo zobaczcie, mam tutaj na przykład pierwszą iluzję, którą możemy sobie wkleić i zobaczmy, która będzie najlepsza teraz. No i z racji, że to jest pierwsza iluzja, którą będę mieć, no to ja myślę, że ona jest spoko. Patrzcie, tak jest numer jeden, narysowany numer jeden, a jak się odwrócimy, to w ten sposób mamy numer dwa. Wystarczy tylko to robimy bloki, z których będzie właśnie się patrzeć na tą iluzję, czyli właśnie tutaj jedynka. No a w tym miejscu, proszę państwa, będzie elegancka dwójeczka. O, nawet troszkę wyżej. A dodatkowo ustawiłem tutaj specjalny przycisk, że jak się go kliknie, no to od razu nam się pojawia na drugiej iluzji. Ja myślę, że to jest wystarczające. Zobaczmy, co mają oni. No i pokażcie mi, co wy niby... Eee, dobra, co to jest? To jest niby wasza iluzja?
Tak, tak, ale to jest całe zaplanowane.
No czekaj, czekaj, ale...
Tutaj proszę wejść tymi schodkami,
Tak.
Aha, aha, stań na czerwony blok, dobra, no i co?
tutaj.
I, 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 i co, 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 co to niby jest?
No, no iluzja.
No nasza iluzja, no nie widzisz tego?
A widzę tą iluzję, dobra, czyli tutaj się to, okej, do, nie, dobra, to taka iluzja to jest O P, no nie ma co.
No właśnie, widzisz, jak nam super poszło?
No widzisz i to na pierwszym poziomie.
No, dobra, to pierwsze może wam wyszło, ale patrzcie na moje, zachodźcie, pokażę wam, o co chodzi w moim.
No.
No pokaż.
E, trzeba stanąć w tym miejscu, gdzie jest guziczek, tak, proszę bardzo.
No.
No jak staniecie tutaj, to macie jedynkę, widzicie, widzicie numer jeden?
No, ej, bez... No.
Tak, widzimy, no.
Kliknijcie sobie w guzik, kliknijcie, nie, tutaj w guzik możesz sobie kliknąć, pyk, o.
A tu, a tam?
Tutaj klikasz sobie w guzik, przenosicie i patrz, i jest dwa, a to jest jedna budowla,
Ej, tu jest dwa.
Ej, faktycznie!
zobacz. No to...
Ej, dobra, gdzie jest trzy?
No, nie, nie ma trzy, no nie, to jest pierwsza moja iluzja.
A to w sumie mogłoby być takie serce, ja myślałam, że to jakieś serce jest.
Nie, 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 to jest właśnie iluzja, dobra, czyli no tutaj nawet jestem w stanie powiedzieć, że wy wygraliście, bo mieliście lepszą iluzję.
No, no wiemy, wiemy, ale twoja też nie była zła, nie
No.
No, <laughs> dobra, zobaczymy, jak wam pójdzie z drugą.
przejmuj się.
Kolejny czas na drugą iluzję, widzowie, więc wpisuję schem load, iluzja dwa, iluzja dwa. Zobaczmy, jaką mamy, bo ja też nie mogę, widzowie, postawić za dużej iluzji. Mam tutaj takie iluzje, które są gigantyczne. Dobra, okej. To jest w sumie łatwa iluzja, wystarczy stanąć, no i widzicie jakiegoś takiego sandwicha, nie? No to w sumie jest nawet spokojne, ale możemy to nawet postawić gdzieś troszkę bliżej, na przykład o, w tym miejscu, nie? Żeby nie trzeba było tam jakoś podchodzić. Po prostu stajecie się tutaj, stajesz sobie jako ziomeczek minecraftowy, tak? Damy sobie tutaj na przykład, na przykład jakiś taki losowy blok, na przykład coś takiego, ok? No i teraz jak staniesz sobie, no to widzisz takiego sandwicha. No i fajne to jest, bo wydaje się to, że to jest normalny sandwich, a tak naprawdę to są dwa kompletnie inne bloki. Dobra, no i ja tak naprawdę już w tym momencie, na tym etapie jestem gotowy, no ale nie mogę do nich przejść polecieć, no bo przecież oni jeszcze, widzowie, na pewno nic nie mają, zobaczcie, nie? Przecież oni dopiero zaczęli budować, ja już mam wklejone, patrz, tam nic, tam jest jeden blok dosłownie, nie? Nie, to jest naprawdę To mi się wydaje, że ja jestem w stanie ten odcinek kompletnie wygrać. Co wy zbudowaliście? Co to jest za plansza do sudoku? Co to w ogóle jest?
Jaka plansza?
Patrz, patrz, ale musisz stanąć tutaj, gdzie ja, stań, tak, tutaj.
No. No, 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 no i co?
I musisz tak m- myszką mega ruszać.
No i co? No to się rusza.
No i widzisz, jaka iluzja, gwiazda się zrobiła.
Jaka gwiazda? W ogóle się nie robi gwiazda, to jest zerowa il...
Musisz szybko patrzeć na to i szybko wracać myszką jakby.
Bardzo szybko obracać.
Takie oko się robi.
Co tutaj? W ogóle nie ma iluzji, jaki scam! Nie, w ogóle nie zrobiliście iluzji, beznadzieja!
Jak to?
Nie, zapraszam do mnie, co to w ogóle ma być za poziom? Patrzcie do mnie, do mnie, to sobie zobaczycie iluzję, patrzcie. Widzicie?
No pokaż.
Macie, macie taki budynek, nie?
No nie, no.
No, taki, stańcie sobie na tym czerwonym klocku.
No mamy, tak.
Na czerwonym klocku.
Okej.
Widzicie, to jest sandwich!
O ja!
To jest mleczna,
A.
Widzę, no.
mleczna kanapka! Widzisz, to jest iluzja, o.
Ej, wow!
Ej, fajne.
No, to jest, widzisz?
Jak ty to zrobiłeś?
My, musicie mi przyznać akurat, że w tej rundzie punkt jest dla mnie, no bo to wygląda o wiele lepiej niż to wasze, no.
No dobra, przyznamy ci.
Okej, a, a to co, co to jest?
E, to, no, to jest z poprzedniej rundy, to jest z tej jedynki i dwójki, nie? To jest dalej to.
A, faktycznie.
No, e, no, runda moja, runda moja, to wiadomo, teraz macie szansę się...
Jeden, jeden.
No dobra, niech ci będzie.
Teraz macie szansę się poprawić, więc lepiej się poprawcie, nie? Dobra, powodzenia.
Dobra.
Zobaczymy, widzę, czy się poprawią, bo ja myślę, że nie ma szans. Zobaczmy sobie tutaj schem list. No i mamy dalej kolejne iluzje, które możemy załadować. Zobaczmy na przykład tą, tylko ja muszę wkleić to bezpiecznie, żeby... Okej, dobra, to jest ten dinozaur, on jest akurat mega fajny i ja myślę, że go możemy wkleić, możemy spróbować go wkleić, bo to jest chyba jedna z lepszych iluzji, jakie ja mam przygotowane w dzisiejszym odcinku. Zobaczcie to, to jest iluzja, która sprawia, że jak się patrzy tam w głąb tego dinozaura, to jemu się cały czas jakby rusza głowa, widzicie to? Cały czas się rusza głowa, jakby chodzi za wami głowa, ale to jest mocne! Patrzcie, jak chodzisz, rusza się ta głowa za nim, jakby ten pyszczek, patrzcie tylko i wyłącznie na ten pyszczek, nie? Ja mam wrażenie, że on cały czas za mną chodzi, nie? Ale to jest fajne, dobra, to jest mega fajna iluzja, ale wypadałoby do tego mieć night wizję, żeby tam się po prostu te cienie nie usuwały, więc o, coś takiego i w tym momencie patrzcie, ten pyszczek cały czas jakby za wami chodzi, nie? To jest cały czas za wami się obraca ten pyszczek i jakby za wami obserwuje się, to jest tak fajna iluzja, mega dobra. I to wydaje mi się, że to jest w stanie wygrać nawet ten odcinek. Z drugiej strony to niestety nie działa, no bo to nie ma jak nawet tutaj działać, więc zobaczymy, co oni zbudują. Możemy sobie podejrzeć, czy w ogóle jeszcze cokolwiek mają, bo ja to wiadomo, wklejam sobie, więc mam o wiele szybciej. No a oni to muszą całe to zbudować i oni teraz coś tam robią. Dobra, poczekamy aż zrobią. Co wy zbudowaliście? To jest wasza iluzja, tak? To... Do, ee...
Dokładnie.
I, i,
Bo to zależy, prawda, od patrzenia, tak? No trzeba dobrze się przyjrzeć, no i już je znajdziesz.
e... Ale poczekaj, bo ja nie rozumiem, gdzie tu jest niby iluzja? W sensie... E...
No woda się leje i to jest nasza iluzja.
<laughs> No co?
I
Z, z lania wody ma być iluzja? Przecież to w ogóle nie ma iluzji, tutaj się nic nie dzieje
Aha,
Dobra, ale
dosłownie.
zapomnieliśmy o jednym kroku.
widziałeś kiedyś taki wodospad?
No.
Zapomnieliśmy, zapomnieliśmy.
No ja wie...
Bo po prostu w naszej iluzji chodzi o to, że cała ta platforma utrzymuje się na wodzie.
No, Nie, no proszę was, chyba sobie żartujecie, że to jest wasza iluzja, że na wodzie wam się utrzymuje platforma, przecież to jest bezna... Nie. Dobra, zapraszam na moją iluzję.
Tak, to jest tak właśnie.
Wy, wy, nie, wy naprawdę nie spodziewacie się, jak ja mam dobrą iluzję, nie? Stajecie, patrzcie, widzicie tego dinozaura, nie?
Ujo.
Stańcie sobie
No tak.
Ej, ja wiem, co to jest.
tu w tym miejscu, w, tu, w tym miejscu sobie stańcie i po prostu, albo na game modzie, lećcie sobie, patrzcie sobie cały czas na jego pyszczek, on się cały czas będzie za wami obracać. Twarz jakby przesuwa.
Ej, a to jest często w muzeum.
A faktycznie.
Mm, tak, to są w muzeum, są w muzeum takie rzeczy, no. Zresztą gdzie, gdzie się nie poleci, to ta twarz równo z tym dinozaurem się po prostu przesuwa. Takie, taka jest iluzja po prostu tego. No.
Mega fajne.
Faktycznie, no do no dobra, niech ci będzie, wygrałeś tą rundę.
Szanu, szanujmy się, że ta iluzja była lepsza od waszej, to w ogóle jest nie, nie do
Dwa jeden.
No ale tylko odrobinę, tylko odrobinę.
potwierdzenia. Odrobinę? Proszę was! Dobra, teraz przygotujmy więcej iluzji. Przygotujcie tyle ilu, ile iluzji, ile dacie radę. Ja też przygotuję i zobaczymy, kto będzie miał najlepsze. Na ostateczna, najlepsza runda, jasne?
No dobra.
No dobra, dobra.
Dobra, i zobaczymy, kto będzie w tym lepszy. A więc ja, widzowie, idę tutaj i sprawdźmy to. Teraz, widzowie, wkleimy od razu trzy iluzje. Nie ma nawet na co czekać. Patrzcie, wklejam coś takiego, co sprawia, że po prostu jak tam patrzycie, to wydaje się, jakby te wejście miało tylko jednego bloka. Tylko poczekajcie, musimy to zrobić właśnie w tym miejscu i musimy tutaj to dobudować, żeby ta iluzja miała jakikolwiek sens. Musimy tutaj po prostu dobudować całe to miejsce, okej, w ten sposób, żeby ta iluzja miała jakikolwiek sens, dobra? I teraz jak się spojrzycie na to, to się wydaje, żeby się tam nie dało zmieścić, bo tam jest tylko jeden blok, że wiecie, tu przez te wejście nie da się wejść, nie? Patrzycie, jest tam gdzieś jeden blok jakiegoś w ogóle dirta, no i nie dałoby się tu kompletnie wejść, a ta iluzja właśnie działa tak, że się da. To właśnie działa w ten sposób, że się da. To jest taka prosta iluzja, dlatego ja chciałem zrobić, żebyśmy w tej rundzie mieli więcej iluzji, żeby można było im dosłownie rozwalić banie, widzowie, więc ja biorę kolejnego, kolejnego schemata i to jest numer pięć, no i w tym momencie, jak ja wkleję to, co jest dosłownie mega mocną iluzją, patrzcie to, to jest dosłownie dom, który jest z wami na dole, nie? Patrzcie, staniecie i to jest dom, który jest odwrócony, ale ja, żeby go zrobić lepiej, to wkleimy go, widzowie, w inny sposób. Damy rotatę dziewięćdziesiąt i wkleimy go tutaj na końcu naszej mapki. Patrzcie to. Jeżeli ja tutaj wkleję ten dom, oni będą myśleć dosłownie, że ten dom jest na ziemi, nie? Patrzcie, to jest totalnie mocne i to sprawia, że patrzysz i nie wiesz dosłownie, co się dzieje, nie? Nie wiesz, dosłownie dom jest postawiony na ziemi, tak? Ja bym chciał to po prostu teraz pójść, nie? I to troszkę mi tutaj rujnuje to wszystko tutaj, że mamy ziemię na dole, więc ja tutaj wezmę jak najszybciej po prostu dam tutaj trawę. Albo nawet kamień, kamień po prostu damy. I damy masakrycznie dużą ilość kamienia za tym, żeby było widać, że to jest jakby to jest budowane z piasku, nie? Więc dajemy tutaj to w ten sposób, ok. Damy tutaj dużo kamienia musi być, żeby to przykryć, ok. Dajemy tutaj set stone. No i dzięki temu to, jak będziemy teraz na to patrzeć, to to będzie wyglądać lepiej. No i jeszcze oczywiście usuniemy tutaj te rzeczy jakieś, pyk, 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 to możemy sobie usunąć z tej iluzji, ok. No i dzięki temu, jak będziecie patrzeć, patrzcie, no to wygląda, jakbyście normalnie mieli ten domek tam, nie? Więc takie coś na pewno dajemy, to jest bardzo fajna iluzja. No i mamy jeszcze jedną iluzję, którą mogę zastosować, ok? Tutaj jest właśnie taka pierwsza, o, żebyś, no...
To wygląda, jak ja bym tam miał iść, nie? Dosłownie. Nawet możemy dać bliżej te, te bloki barierki, żeby one były na przykład tutaj. O, i to jeszcze będzie lepiej wyglądać. Czyli dajemy te bloki barierki, załóżmy tutaj, o. No i to jest to! To wygląda mega dobrze, bo to wygląda dosłownie, jakbyśmy chcieli iść do przodu do domku. To jest fajna iluzja, a ostatnią iluzją jest dosłownie coś takiego. To jest przemocarne krzesło, które wygląda na normalne krzesło, jak patrzycie stąd, prawda? Ale normalnie nie jest normalnym krzesłem. To jest krzesło, które sprawia wrażenie, że one jest niby z tej strony, z którejś równe, chyba z tej strony trzeba będzie odlecieć, żeby one były równe. Tutaj widzę, patrzcie, jak staniemy z tej strony, no to te krzesło wygląda, jakby było tam, miało oparcie, a ma dosłownie z drugiej strony, więc to jest fajna iluzja. No i zobaczymy, ja nawet nie przeciągam, ja idę zobaczyć od razu od nich, bo oni pewnie nawet nic nie... Nie, dobra, co to jest? Co, co, co?
<laughs> To jest Very, żeby nie było.
No. No bo ja jeszcze nie skończyłam!
Co to jest za iluzja? Co, co to ma dać niby ta iluzja? Jak ona ma działać niby? Yy, Vera, yy, co to? I, i, co, co to ma zrobić?
Właśnie właśnie, że ja nie wiem do końca, bo
O, o, opowiedz, opowiedz o twojej iluzji. Co, co, co tu ona tutaj przedstawia?
tutaj trzeba wylać jeszcze, prawda, lawę, tak, poczekaj sek sekundę, daj mi.
Eee, e, to chyba...
Yy
To chyba tak nie będzie Vera działać. Zanim ta lawa zleci, to ta, ta iluzja kompletnie nie ma sensu. Ona jest warta dwa złote.
Yy, no.
A to?
<laughs>
Co? To co?
No to jakiś też chyba nie wypał.
Tutaj tutaj trzeba sobie stanąć i pod odpowie
Nie, no nie! Wy nie potraficie! Nie, no proszę cię, Vera, no powiedz, no co?
pod odpowiednim kątem stanąć sobie i prawda, będzie się zamieniał, y, klocek w mniejszy klocek.
Nie, dobra, błagam was, to są najgorsze iluzje, jakie widziałem na świecie, nie za...
Dobra, ale zobacz sobie moją jeszcze, tak?
A gdzie jest twoja? To jeszcze jest, to jest twoja jakaś?
No tutaj.
Aha!
No, zobacz, stań sobie, musisz stanąć na tych czerwonych blokach.
No.
Popatrz na te drzewo.
No patrzę, no.
I teraz z drugiej strony.
Gdzie? Aha! Aha!
Wow!
<laughs> Wow, jaka iluzja!
Wow!
Ej, dobra, to akurat przynajmniej lepsze niż u Wery.
Zmiana drzewa!
No, to już jest jakaś iluzja. Ale dobra, zapraszam do mnie, zapraszam do mnie. Zobaczcie sobie moje iluzje, a więc tak, zapraszam na numer jeden iluzję. Numer jeden iluzja jest w tym miejscu.
Okej.
Wystarczy stanąć sobie tutaj. No i patrzcie, to sprawia wrażenie, jakby tutaj była tylko jedna kratka, jakby się tam nie dało wejść. Widzisz? Że jest taka jedna kratka ciągnąca się cały czas w dół, bo tu jest takie miejsce...
Ej, no.
No tak, faktycznie.
Jakby tutaj był jeden blok, a normalnie tutaj się da wejść, widzicie, bo jest tylko iluzja, to jest tylko zakłamanie.
Napra Okej.
Tu da się po prostu swobodnie wejść. To nie jest jeden blok, to wygląda jak jeden blok, ale to nie jest jeden blok.
Fajne.
Tam jest normalnie z cztery ponad bloki. To jest pierwsza iluzja, ale ona jest najspokojniejsza. Zapraszam na drugą.
To ile jeszcze ich jest?
Okej.
Tu sobie zobacz, tu sobie zobacz, patrz sobie na ten domek! Pyk, stań sobie tutaj.
O ja.
Tak, <laughs> tak jakbyś widział domek, widzisz to?
Tu się da
To się nazywa iluzja, co?
No widzę, no, ej, spadłem!
Ej, tak, ja tam
Nie, teraz spadać do domku!
A!
Da się, da się, da się wejść, patrzcie, tak domek wygląda odwrócony, cały dosłownie. Ale jak ja tak miałem pierwszy raz, jak to pierwszy raz zobaczyłem, to miałem takiego loga, no to jest bardzo dobra, bardzo dobra iluzja.
Ale super.
To jest numer trzy, moja, znaczy numer dwa moja iluzja, a numer jeden to jest, zapraszam, zapraszam, to jest takie, takie krzesło, ale spokojnie,
A takie krzesełko.
No widzę, widzę.
spokojnie. Przód tego krzesła jest e, w tym miejscu tutaj u mnie, o, zapraszam, o.
To jest, to jest przód tego krzesła, widzicie?
Ej, fa- faktycznie.
To, to jest przód, ma z tyłu zbudowane, no ale tak naprawdę ma to z przodu! To nie jest w ogóle z tyłu, tylko to jest
A jak to działa?
Ej, dobra, to ci mega wyszło.
z przodu. Jak... Nie, ta iluzja jest fajna. A tak jak staniesz, to to wiadomo, że wygląda to źle, ale to nie od tej strony się ogląda. No i to były moje iluzje. Jak oceniacie? Która najlepsza w sumie?
No.
Ja ocenię
No te
No, te
waszą.
krzesło zdecydowanie.
krzesło najlepsze.
Albo ten smoczek.
Krzesło albo smoczek. Dobra, no ja myślę, że... No chyba drzewo było najlepsze u was.
Nie, nieprawda, to było
Jej!
<laughs> Jakie...
najlepsze. Tutaj po prostu trochę mi nie wyszło.
No nie, no błagam cię, Vera. Napiszcie widzowie w komentarzu, kto miał lepsze iluzje.